Tutaj nowa rodzina kolektorów słonecznych. Eee, I dlaczego akurat e, chciałem tutaj podejść? Bo to jest wynik naszej współpracy i tutaj myślę, że będzie to dla Państwa szczególnie interesujące, z architektami. Nie z inżynierami, e, nie z projektantami, tylko z architektami. Dlaczego? E, ponieważ kolektory coraz częściej wykorzystywane są przy modernizacjach również i przy starych budynkach jest problem, gdzie ten kolektor powiesić. Na dachu nie bardzo można, na fasadzie, na fasadzie też jest często kłopot. A to jest kolektor, który nazywa się oficjalnie kolektorem w zabudowie balkonowej. To jest kolektor, który może służyć jako balustrada. Są grubsze rury. Tutaj jest specjalna podziałka, gdzie instalator może zobaczyć, ustawić każdą rurę indywidualnie pod kątem. I w taki sposób możemy raz też nachylenie każdej rury w stosunku do słońca.
A, czyli też i nachylenie do, w stosunku do operacji słonecznej.
Także mamy w tym momencie dwie rzeczy. Po pierwsze, całkiem estetycznie zabudowane kolektory, które giną w architekturze budynku, bo balustrada i tak jest obecna. E, wykorzystujemy to miejsce, bardzo łatwa zabudowa, bardzo łatwe podłączenie i dobre czyszczenie, bo jest do tego dostęp nawet jak spadnie śnieg.
I dobre czyszczenie. Dokładnie.
Po drugiej stronie mamy z tej samej rodziny